Pokój i dobro, kochani. Dziś jest trzecia niedziela Wielkiego Postu, 12 marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiejsza Ewangelia opowiada o spotkaniu Pana Jezusa z Samarytanką. Jezus przychodzi do studni Jakuba około południa, o tej godzinie, o której właściwie nikt nie przychodzi. I Samarytanka przychodzi o tej godzinie dlatego, że ma nadzieję, że nikogo tam nie spotka. Prawdopodobnie nie chce czuć na sobie wzroku ludzi, którzy ją oceniają. Ona przychodzi, żeby zaczerpnąć wody, wody ze studni. Natomiast Jezus chce dać jej innej wody, wody, która sprawi, że ona już nie będzie pragnęła. Kochani, Jezus wkracza w jej codzienność i również do nas przychodzi nie od święta, ale przychodzi w naszą codzienność. Zna historię naszego życia, ale nami nie gardzi. I tak jak Samarytanka miała mnóstwo różnych pragnień, ona miała 5 mężów i ten szósty, z którym jest obecnie, nie jest jej mężem. Jezus o tym wie. Ona jest spragniona miłości. I być może w twoim sercu też jest mnóstwo różnych pragnień, pragnień, które trudno ci jest określić. Ale Jezus jest w stanie sobie z tym poradzić. Zauważmy, kochani, jaką ogromną pokorę ma Pan Jezus. Ten, który ma wszystko, ten, który jest źródłem wody życia, mówi do człowieka, mówi do Samarytanki: daj mi pić. Chcę przez to powiedzieć, że nie chcę na siłę Cię uszczęśliwiać, tylko wtedy, kiedy mi na to pozwolisz. Chcę, żeby te nasze relacje były wymienne. To nie jest tak, że ja narzucam coś Tobie. Chcę również, żebyś Ty otworzyła przede mną swoje serce. Myślę, kochani, że jest to nawiązanie do Księgi Wyjścia, do wydarzeń, które są opisywane w dzisiejszym pierwszym czytaniu, kiedy Izraelici wychodzili z niewoli egipskiej, kiedy wystawiali Pana Boga na próbę, mówiąc Mu o swoich pragnieniach, że są spragnieni, potrzebują wody. I wtedy w Massa i Meriba Pan Bóg uczynił cud. Sprawił, że oni mogli nasycić się wodą, kiedy Mojżesz dotknął laską o kamień, rzeczywiście wytrysnęła woda. Ale oni mieli jeszcze inne pragnienia, pragnienia niezaspokojone. Być może zostawili te pragnienia w Egipcie, a być może wzięli ze sobą i one wciąż były dla nich ważne. A jak jest w twoim życiu? Czy ty też masz swoje takie pragnienia, takie niezaspokojone? Być może też jesteś taką studnią bez dna. Zauważmy, kochani, że kiedy apostołowie przyszli do Jezusa, dali Mu pokarm i powiedzieli do Niego: Rabbi, jedz. Ale Jezus powiedział: mam inny pokarm. Moim pokarmem jest pełnić wolę Ojca. A co jest twoim pokarmem? Czy twoim celem też jest spełnianie woli Bożej? Czy też chcesz, żeby Pan Bóg spełniał twoją wolę?
Być może masz takie pragnienia, które nie są zgodne z wolą Pana Boga. Być może tak jak Samarytanka możesz to zrozumieć tylko wtedy, gdy spotkasz się z Panem Jezusem. W przypadku Samarytanki życie już nie było takie samo. W momencie, kiedy zderzyła się z tą Bożą mocą, z Bożą rzeczywistością, wiedziała o tym, że to wymaga od niej konkretnych ruchów. Ona będzie musiała zmienić swoje postępowanie. Ona również w sposób naturalny, bez jakiegoś pouczania, poszła do ludzi, żeby podzielić się tą dobrą nowiną, że spotkała Mesjasza. A jak jest w twoim życiu? Co jest twoim pragnieniem? Co jest twoim głodem? Czy rzeczywiście pragniesz, aby spełniać wolę Ojca tak jak Jezus? Czy chcesz, żeby Ojciec spełniał twoją wolę? Spotkanie z Panem Jezusem sprawia, że życie już nie jest takie samo, że świat już jest inny. I to wymaga takiego świadectwa, więc ona idzie i mówi o tym wszystkim, czego Pan Jezus dokonał w czasie tej jednej chwili, tego spotkania przy studni Jakuba. Woda ze studni, do której codziennie przychodziła Samarytanka, była to woda świeża, woda zimna. Właśnie taka woda, jakiej potrzebuje człowiek w momencie, kiedy jest bardzo gorąco. Nie była to woda, która gdzieś tam stała sobie w promieniach słońca i była nagrzana, albo gdzieś tam mętna. Była to woda świeża, żywa. I również Pan Jezus przychodzi do ciebie i chce ci dać najlepszą jakość swojej wody. On sam jest źródłem. On przychodzi do ciebie, aby zaspokoić wszystkie twoje pragnienia, wszystkie twoje głody. I Pan Jezus pragnie, abyś otworzył się, aby On mógł wniknąć w ciebie, aby mógł wsiąknąć w ciebie, w ciebie, który czasem przypominasz być może taką spękaną ziemię. Pan Jezus daje ci wodę życiodajną. Wiadomo, co się dzieje bez wody, co rośliny, czy zwierzęta, czy człowiek bez wody po prostu usychamy. Czy chcesz uschnąć bez Pana Jezusa? Czy chcesz być napełniony Jego mocą i chcesz kwitnąć? Wybór należy do ciebie. Tak jak do Samarytanki Pan Jezus przychodzi i szanuje jej wolność, szanuje również twoją wolność. Więc otwórz przed Nim swoje serce i skorzystaj z tego. Jest to dar, który On daje ci za darmo. Nie musisz za to płacić. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.